0-4 u siebie z Zagłębiem Lubin, tak po boksersku. Knockdown, knockout.
Po boksersku? No chyba tak, chyba knockdown i knockout faktycznie. No tak w skrócie można powiedzieć, że uważam, że mimo wszystko uważam, że nieźle w ten mecz weszliśmy. Byliśmy bardzo zmotywowani, żeby w końcu udowodnić swoją wyższość też na własnym boisku, a nie tylko na wyjazdach. Natomiast no, co tu dużo mówić, no, wydaje mi się, że niepotrzebnie sprokurowany przez nas rzut karny, który otworzył wynik. Później wprawdzie my stworzyliśmy jakieś sytuacje, natomiast to przeciwnik po prostu w pierwszej połowie był bardziej efektywny. Zeszliśmy na przerwę z dwubramkową stratą, jakieś drobne zmiany w organizacji i z powrotem wracamy być może jeszcze bardziej zmotywowani, jeszcze bardziej rozdrażnieni tą sytuacją. I udało nam się stworzyć, uważam, bardzo klarowne sytuacje ku temu, żeby złapać kontakt. Natomiast nie udało się tego zrobić i w kilkadziesiąt sekund w zasadzie, które wstrząsnęło nami, bo tracimy zawodnika, za moment tracimy bramkę ze stałego fragmentu gry, która, no, chyba się nie pomylę, jeżeli powiem, że zamknęła ten mecz. Później mimo olbrzymiemu charakterowi i takiej sile woli, chłopcy w tej niedowadze dalej próbowali walczyć, próbowali odrabiać tą stratę, natomiast no, kończyło się to tym, że byliśmy jeszcze bardziej otwarci i przeciwnik nas wypunktował. Tak tytułem podsumowania, w zasadzie w jednym zdaniu, uważam, że rozmiary porażki chyba nie do końca odzwierciedlały to, co się działo na boisku, ale nie ma dla nas żadnego znaczenia, czy punkty jadą do Lubina.
Sytuacja trudna w tabeli, ale nie beznadziejna.
No, sytuacja trudna jest od początku rozgrywek i od początku w zasadzie tej rundy, bo tu na tym się teraz skupiamy. Natomiast oczywiście, że nie jest beznadziejna. Cały czas jesteśmy w grze i my cały czas bardzo mocno wierzymy, że osiągniemy cel, który został przed nami postawiony, czyli utrzymanie w lidze. Tutaj nie ma dwóch zdań, absolutnie nie było żadnego efektu spuszczonych głów. Po prostu taki zimny prysznic i walczymy dalej. Mieliśmy za sobą teraz ciężki okres, bo w 10 dni rozegraliśmy 3 mecze, ciężkie mecze. Być może też to miało jakiś wpływ na nasze poczynania boiskowe. Dlatego teraz już jest przed nami tylko to, co nas czeka w przyszłości, w pierwszej kolejności Korona Kielce. Ten mikrocykl teraz w głównej mierze chcemy spożytkować na to, żeby się dobrze zregenerować i odpowiednio przygotować do tego meczu.